Chcieliśmy dzisiaj na tej konferencji prasowej poinformować Państwa o środkach, które zostały przyznane gminie Ostrowiec Świętokrzyski w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. W ostatnim rozdaniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego gmina Ostrowiec Świętokrzyski dostała tylko dofinansowanie na jedną drogę. Jest to rynek Denkowski za sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. W roku dwa tysiące dwudziestym gmina Ostrowiec Świętokrzyski aplikowała do funduszu o wykonanie jedenastu dróg na terenie miasta Ostrowca Świętokrzyskiego, zarówno jako remontów tych dróg, jak i wykonanie nowych odcinków. A z przyznanych środków, które zostały przyznane gminie Ostrowiec Świętokrzyski, została przyznana tylko jedna droga, tak jak wspomniałem wcześniej, rynek Denkowski za sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Jest to droga, która jest najkrótsza do wykonania i o najmniejszym budżecie z dofinansowania. Także dlatego też zastanawiamy się, dlaczego i jaka jest przyczyna, że złożenie jedenastu wniosków gminy Ostrowiec Świętokrzyski na dzień dzisiejszy nie zostało rozpatrzone i dostaliśmy tylko i wyłącznie dofinansowanie na ten jeden odcinek drogi.
Panie naczelniku, jakie to były wnioski i który z nich był najbardziej kluczowy?
Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj na tej konferencji prasowej na ulicy Sienkiewicza. Ulica Sienkiewicza jest to główną ulicą Ostrowca Świętokrzyskiego, a i właśnie, panie redaktorze, o tym, co pan mówi, a świadczy ta ulica, jej stan techniczny, a tak jak widzicie państwo na całym jej odcinku. A od ulicy Mickiewicza do ulicy Żeromskiego złożyliśmy wniosek o dofinansowanie i to był taki element priorytetowy, który chcieliśmy wykonać w ramach remontów oczywiście dróg na terenie miasta. A ta droga nie dostała dofinansowania, jest na odległym bodajże, o ile dobrze pamiętam, dwudziestym trzecim miejscu w rankingu listy rezerwowej.
Liczyliśmy, że z rozstrzygnięciem tego tak jakby konkursu, czy ewentualnie przydziału tych środków, skończą się pewne nasze bolączki związane z, bieżąc-, z bieżącym utrzymaniem, a tym samym poprawią stan infrastruktury drogowej na terenie miasta Ostrowca Świętokrzyskiego. No z tego tutaj wynika, że jednak będziemy musieli się borykać z tymi jeszcze problemami przez jakiś czas, czyli będziemy w formie jakichś remontów cząstkowych łatać, z-, z-, poprawiać bezpieczeństwo poprzez jakieś stosowanie krótkich nakładek, co wiąże się no, z dosyć sporymi kosztami i właśnie liczyliśmy, mieliśmy nadzieję, że zakwalifikując się do tego, do tych środków, no, poprawimy tutaj stan techniczny dróg, a tym samym komunikację na terenie miasta dla, dla mieszkańców i, no i tutaj do zarządzania też by było wiele było łatwiej.
Dziwi taki fakt, że właśnie i takie rozwiązania tego problemu, gdzie dostępność i kryteria wynikające z ustawy są tak niejednoznaczne. Lista nie zawiera punktacji i w związku z tym y, mogą pojawiać się różne domniemania. Y, ja przypomnę tylko Państwu, że y, to zadanie zostało wymyślone kiedyś przez ministra spraw wewnętrznych i administracji, pana Grzegorza Schetynę. I czy, to, czy ten program nazywał się Schetynówki, czy to Fundusz Dróg Samorządowych, czy Fundusz Dróg Lokalnych, czy Rządowy Fundusz Dróg Lokalnych. Drodzy Państwo, chodzi o to samo, tak? Chodzi o to, abyśmy rozwiązywali nasze problemy i żeby te problemy, na te problemy też reagowali mieszkańcy. Niestety teraz można zauważyć to, że niestety wartościuje się tych mieszkańców, prawda? Wartościuje się mieszkańców, wartościuje się te nasze złożone zadania. Ja tylko powiem Państwu, że na czterdzieści osiem zadań powiatowych, które znalazły się na liście wojewódzkiej, dwadzieścia osiem zadań wchłonął powiat kielecki. Więc proszę mieć też na uwadze to, że ta reszta zadań została rozłożona na całe województwo i poszczególne powiaty, poszczególne gminy. Mieszkańcy nie chcą uznaniowości, drodzy Państwo. Kiedyś były jasne kryteria wyboru, były, były określone punktacje za zadania i można było się dowiedzieć, tak, że to zadanie jest teraz do, do realizacji, przystępujemy do, do realizacji tego zadania, następne zadania czekają. Natomiast nie ma tego, jest uznaniowość, a mieszkańcy, tak jak powiedziałam, nie chcieliby być wartościowani.
Szanowni Państwo, ja wypowiadając się i reprezentując mieszkańców tej części Ostrowca, jestem bardzo zaniepokojony sytuacją, gdzie po raz kolejny gmina Ostrowiec Świętokrzyski i przede wszystkim mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego są pomijani w partycypacji w środkach przydzielanych na modernizację dróg. Stoimy właśnie w tym momencie przy ulicy Sienkiewicza, drogi, która przez lata prowadziła przyjeżdżających z Warszawy, z Radomia właśnie do centrum miasta. Drogi, która była wizytówką miasta i pragnąłbym, żeby tą wizytówką była ciągle. Szkoda, że tak dobry projekt, który został przedstawiony przez gminę Ostrowiec Świętokrzyski, nie znalazł uznania w decydentach i ta droga nie będzie modernizowana w tym momencie przy udziale środków rządowych. Szkoda, że mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego pomijani są po raz kolejny. Mieszkańcy czekają na remont tej drogi, zasługują na to, by tak piękna ulica znalazła się w tym projekcie.
Bezpieczeństwo przechodzących przez tę jezdnię, a ruch tu jest duży, jak Państwo zauważyli, samochody tu bez przerwy jeżdżą, jak tu już było wspomniane, była jedna to z główniejszych i moim zdaniem ładniejszych ulic Ostrowca. No niestety sama nawierzchnia ma już lata, ho, ho. Mieszkam tutaj ponad pięćdziesiąt lat i jak sobie przypominam, to raz była tutaj taka większa modernizacja przeprowadzona i jak widzimy, ta nawierzchnia jest w nie najlepszym stanie. Mamy tylko przez ten okres zrobione jedno przejście takie przy ulicy Kopernika, przejście takie z prawdziwego zdarzenia i chwała tym, którzy się do tego przyczynili. I myślę, że ulica Sienkiewicza doczeka się modernizacji w najbliższym okresie. Myślę, że władze podejmą wszelkiego rodzaju starania, żeby do tego doszło. Ja bym tylko w imieniu mieszkańców społeczności prosił o to, żeby to nastąpiło jak najszybciej.